Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie świecące się rudy. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że potrzebny do tego będzie tylko Optifine. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do poradnika. Jeszcze przed poradnikiem chciałbym wyjaśnić, co to znaczy emisywny blok. Emisywny blok to taki, na którym piksele, jakie wybraliśmy, zawsze pozostają tak samo jasne i dzięki temu łatwiej je zauważyć w ciemności, np. w kopalni albo w nocy. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli i widzimy się na pulpicie. Aby zrobić te rudy, musimy utworzyć resource packa. Zaczynamy od stworzenia folderu o dowolnej nazwie. Wchodzimy w niego i tworzymy w nim folder Assets. Jeśli chcemy, żeby nasz resource pack miał jakieś logo, wybieramy zdjęcie, nazywamy je pack, a następnie wrzucamy do folderu. Potem musimy utworzyć nowy dokument tekstowy o nazwie pack z rozszerzeniem mcmeta. Jeśli nie widzicie rozszerzeń, wchodzicie w jakiś folder, wchodzicie w zakładkę Widok i zaznaczacie rozszerzenia nazw plików. Dzięki temu będziecie widzieć wszystkie rozszerzenia. Teraz wchodzimy w ten plik i tutaj do wpisania będzie takie coś. Dam wam to w opisie. Jeśli nie chcecie, żeby wasz opis resource packa był taki jak mój, usuwacie wszystko, co jest tutaj w cytacie i wpisujecie taki opis, jaki ma mieć wasz resource pack. Następnie zapisujemy, zamykamy i wrzucamy do folderu. Teraz wejdziemy w folder Assets. Tworzymy w nim folder Minecraft, a w nim tworzymy kolejne dwa foldery o nazwie Optifine i Textures. Na razie wejdziemy w folder Optifine. Tutaj do stworzenia będzie kolejny dokument tekstowy o nazwie Emissive z rozszerzeniem Properties. Wchodzimy w niego i to też będzie w opisie. Jeśli nie chcecie, żeby wasze nazwy tekstur były tak długie, możecie usunąć wszystko, co jest po znaku równa się i wpisać tam po prostu podłoga E. Następnie zapisujemy, zamykamy, cofamy się i wchodzimy w folder Textures. Tutaj trzeba utworzyć folder Block i do tego folderu trzeba wrzucić rudy. Ja dla przykładu zrobię rudę diamentów. Więc kopiuję ją, wklejam tu i wklejam na pulpit. Teraz gdzieś tą rudę musimy zedytować. W moim przypadku będzie to GIMP, więc przechodzimy do GIMPa. Kiedy jesteśmy już w GIMPie, wybieramy narzędzie gumka, dajemy twardość i siłę na 100, a także wybieramy opcję twarda krawędź, dzięki której łatwiej usuniemy całą teksturę kamienia z naszej tekstury diamentów. Więc ja usuwam całą teksturę kamienia i widzimy się na pulpicie. Po przejściu na pulpit zmieniamy nazwę naszej zedytowanej rudy, czyli dodajemy taką końcówkę, jaką ustawiliśmy w pliku emissive z rozszerzeniem properties. Potem wchodzimy w nasz resource pack, wchodzimy w folder Assets, Minecraft Textures Block i tutaj wrzucamy naszą zedytowaną rudę ze zmienioną nazwą. Teraz tylko wystarczy wrzucić tego resource packa do folderu z naszymi resource packami i wszystko będzie działać. Więc jeśli spodobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, a resource packa, którego widzieliście na początku filmu, dostaniecie w opisie. I cześć!